Cześć, witaj bardzo serdecznie, a w tym dzisiejszym materiale opowiemy sobie bardzo krótko i konkretnie o tym, jak promować siebie, swój biznes, cokolwiek to jest. Na przykładzie, jaki przeżyłem ostatnio w Krakowie, a mianowicie byłem na obozie sportowym z reprezentacją Polski, bo przygotowujemy się do Mistrzostw Europy w Szwecji. Wracając z hotelu na dworzec autobusowy jechałem taksówką. Jakoś trzeba było się przedostać z dzielnicy do centrum miasta. I co też w tej taksówce się działo? Jechała kobieta. To jest rzadki jeszcze widok. I nawiązaliśmy bardzo szybko sprzyjającą miłej atmosferze relacji. Rozmawialiśmy do samego końca i zapowiedziałem pani kierowcy, że ja tu wrócę za dwa tygodnie jeszcze. I co pani kierowczyni zrobiła? A mianowicie dała mi swój numer telefonu, jakbym chciał, bym skorzystał z jej usług. I co ja w tym momencie zrobię, kiedy pojadę następnym razem do Krakowa i będę potrzebował samochodu? Zadzwonię właśnie do niej. Dlaczego? A nie do firmy na centralę. Mianowicie dlatego, że nawiązaliśmy miłą, sympatyczną więź krótkoterminową, ale zaprezentowała mi się bardzo, bardzo dobrze jako człowiek. I to kupiło moją sympatię i ja z miłą chęcią jej zapłacę za usługę, więc korzystaj. To jest taka podpowiedź do ciebie, a powiedz mi tylko tyle, czy jeździsz z kierowcami, czy rozmawiasz z nimi, jak oni się relacjonują w stosunku do ciebie, czy masz fajnych przewoźników, kierowców, którzy prowadzą cię na twoje docelowe miejsce. Pamiętaj, zalajkuj, udostępnij, skomentuj ten film i do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.